Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem mega, mega wdzięczny za to, że klikasz i oglądasz te filmy, za to, że poświęcasz swój czas, bo dla mnie jest to energia i napęd do tego, żeby robić kolejne nagrania, żeby pokazywać i dawać możliwości. A z drugiej strony widzę, że coraz więcej ludzi ogląda i jest zainteresowanych tym, o czym mówię. Także jestem mega, mega niesamowicie wdzięczny za to, że jesteś na tym kanale, że poświęcasz swój czas, że oglądasz, że się edukujesz, bo to podstawa, podstawa tego wszystkiego, żebyś Ty jak najwięcej się rozwijał, a przy okazji właśnie w miarę możliwości zarabiał i zabezpieczał swój majątek. Dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać, pokazać Ci, gdzie i w jaki sposób można kupować fizyczne złoto inwestycyjne. To jest bardzo istotna sprawa. Może będzie troszeczkę podsumowania i zebrania pewnych informacji, które już wiesz, ale myślę, że powtórek nigdy dość. Z drugiej strony poznasz dwa sposoby na kupowanie fizycznego złota. Mam nadzieję, że jednym z nich Cię zaskoczę. I też ostrzegam, bo dzisiaj będzie lokowanie produktu. Lokowanie produktu na temat kupowania fizycznego złota. Także witam Cię serdecznie po raz kolejny na kanale o inteligentnym inwestowaniu. W dniu dzisiejszym temat tego, jakie są sposoby na kupowanie fizycznego złota. Lecimy! Ten odcinek jest i ma być odpowiedzią między innymi na pytania, które bardzo często się powtarzają wśród ludzi, którzy się do mnie zwracają, bądź ja z nimi rozmawiam i pytają, no mówią, no przecież złoto to na złoto muszę mieć konkretne pieniądze i muszę je wydać, no ale gdzie mam je kupować? Gdzie mam je kupować? No i właśnie, najpierw gdzie możesz kupować złoto? Złoto w zasadzie możesz kupować gdzie chcesz. To nie jest problem, to tylko od Ciebie zależy, czy masz zaufanie do sprzedawcy, od którego kupujesz to, od którego będziesz kupował złoto. Bo możesz po prostu iść do sklepu stacjonarnego, który sprzedaje złoto. Możesz iść do, są kantory internetowe, które sprzedają złoto. Są serwisy różnego rodzaju internetowe, ale czy tam jest bezpiecznie? To sobie warto zadać pytanie, czy tam jest bezpiecznie, czy tam jest dobrze. Są sklepy online'owe, które sprzedają złoto.
Ale w rzeczywistości to są tylko i wyłącznie pośrednicy, którzy skupują gdzieś to złoto, bądź uda im się zdobyć i sprzedają złoto. Ja Ci chciałem pokazać na przykład takie oto sztabki, które kiedyś kupowałem. To były moje początki kupowania fizycznego złota, które kupowałem przez internet. W ten oto sposób i zobacz, jak one wyglądają. A teraz tak wygląda złoto, które w ostatnim czasie nabywam. Całkiem, całkiem inna forma, według mnie lepsza, ładniejsza, bezpieczniejsza i pewniejsza. Dlatego warto sobie zadać pytanie, gdzie to złoto kupować. No, można by też teoretycznie iść do lombardu, ale czy jesteś w stanie w tym momencie, w tym stanie, czy jesteś w stanie tam sprawdzić, czy to złoto jest autentyczne. Dlatego kupując złoto, podejmując decyzję o zakupie złota, ja nigdy w życiu nie kierowałbym się tylko i wyłącznie ceną, bo niestety dostrzegam to bardzo wyraźnie i taką mamy tendencję do tego, żeby przede wszystkim kierować się ceną. No ale właśnie, ja kiedyś kierując się ceną kupowałem takie złoto. Jest ono autentyczne, ale czy będzie mi go łatwiej w przyszłości odsprzedać niż taką sztabkę? No właśnie, to jest to pytanie. I dlatego, gdy kupujesz złoto, trzeba wziąć pod uwagę kilka rzeczy, o których mówię też w innych odcinkach, ale jeśli jesteś tu pierwszy raz, to podsumuję je, jeszcze je może powtórzę, po to, żebyś nie musiał szukać, ale odwołuję się też, zajrzyj na mój kanał, zobacz, ile tam jest informacji na temat tego, jak kupować złoto. Zobacz, warto wiedzieć o tym, żeby mennica, w której kupujesz, to była mennica zrzeszona w LBMA, żeby miała certyfikaty, żeby na przykład złoto było zapakowane, jeśli to są sztabki, w certypaki same w sobie, które są bardzo mocnym uwierzytelnieniem, że to złoto jest oryginalne, a taka mennica jak pamp, jaki ja kupuję, ma jeszcze coś wyjątkowego. Veriscan. O Veriskanie też bardzo dużo mówię. W jednym odcinku jest specjalnie ku temu odcinek poświęcony. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Skąd się kupuje złoto? Od kogo się kupuje złoto? No bo to jest prosty przykład, jak dla mnie. To jest tak, jakbyś chciał kupić samochód. Możesz kupić samochód od, powiem tak, nieładnie może to zabrzmi, od byle handlarza. I jaką masz pewność, że ten samochód nie został złożony z dwóch, trzech samochodów, a możesz pójść do salonu autoryzowanego przedstawiciela, gdzie ten samochód jest sprawdzony, pewny i troszkę więcej zapłacisz, oczywiście, ale śpisz spokojnie, masz gwarancję, masz wiele rzeczy, które umożliwiają Ci, potwierdzają autentyczność tego, co kupiłeś. I tak samo jest ze złotem. Tak samo jest ze złotem, z kupowaniem właśnie z pewnych mennic, które mają swoich autoryzowanych przedstawicieli, którzy mają swoich oficjalnych sprzedawców, bo taka mennica jak Pamp, Heraus czy Volcambi, one nie sprzedają zwykłemu Kowalskiemu złota bezpośrednio. Oni mają swoich autoryzowanych przedstawicieli. To warto wiedzieć. O tym warto wiedzieć. I teraz jest jeszcze takie pytanie, jeśli kupujesz złoto, to jest to pytanie, czy to złoto, które kupujesz, gdzie je będziesz przechowywał? Bo czasami spotykam się z takim zdaniem, no ale ja mógłbym kupować złoto, ale nie wiem, co z nim zrobić, bo boję się go przechowywać na przykład u siebie. Może lepiej, żebym go przechowywał gdzieś tam, nie wiadomo gdzie, gdzieś tam w Szwajcarii słyszę, czy w jakichś innych miejscach można, w niewiadomych miejscach to złoto przechowywać. Okej, wszystko ładnie, ale co będzie w sytuacji takiej, kiedy nagle się zamkną granice, czy coś takiego się niepokojącego wydarzy, a ty będziesz potrzebował tych środków. Jak ci się uda tam dotrzeć? Czy w tym momencie kurierzy, czy transport będzie docierał, czy uda ci się go odsprzedać? Ja jestem osobiście, to jest moje zdanie, ja jestem zwolennikiem tego, aby mieć jak najbardziej majątek pod swoją kontrolą. Tak jak mówię to często w przypadku kryptowalut. Nie zostawiaj kryptowalut tylko i wyłącznie na portfelu, na giełdzie, czy na jakimś portfelu publicznym, czy na portfelu takim software'owym, tylko miej większość kryptowalut na portfelu hardware'owym, do którego tylko ty i wyłącznie masz dostęp. I tak samo złoto. Możesz po prostu to złoto wziąć, część gdzieś tam wiadomo przechowywać u siebie, mieć najlepiej jakiś safe, ale można też wynająć skrytkę. Wynająć skrytkę, do której jesteś w stanie się dość szybko dostać, dość szybko ją, że tak powiem, odwiedzić i odebrać to, co należy do ciebie, bo nigdy nie wiesz, kiedy ci się to może przydać. I teraz o tych dwóch sposobach na kupowanie złota. Pierwszy, banalny, chyba najbardziej znany, polegający na tym, mam pieniądze, idę, kupuję. Super. I rób tak, przynajmniej raz do roku kup sobie jakąś sztabkę złota. Niech to będzie 10, 20 gram, uncja, bo ta gramatura jest już najbardziej dla Ciebie, będzie najbardziej dla Ciebie opłacalna przy zakupie, ale także przy sprzedaży. O tym też mówię we wcześniejszych filmikach. Zapraszam Cię do obejrzenia. Pamiętaj o tym, że im wyższa gramatura złota, tym korzystniej dla Ciebie przy zakupie i tak samo przy odsprzedaży. I to jest sytuacja taka, masz pieniądze, masz na przykład 5000 zł, w obecnej chwili idziesz kupić sztabkę 20-gramową, masz 7-8 tysięcy złotych, idziesz kupić uncję, masz te 2,5-3 tysiące złotych, idziesz kupić sztabkę 10-gramową. Tak, okej. Tylko teraz pytanie, co zrobić, jeśli nie mam naraz tyle pieniędzy? No właśnie, jest drugi sposób. Ten drugi sposób to jest Jak dla mnie rewelacyjny sposób, który poznałem 2 lata temu z firmą, która jest oficjalnym partnerem szwajcarskiej mennicy pamp. To jest zakup stopniowy. Zakup stopniowy polegający na tym, że ja co jakiś czas, to tylko i wyłącznie ode mnie zależy, co jaki czas, czy to będzie co miesiąc, czy co tydzień, czy to 2 tygodnie, to ja decyduję, jakie kwoty sobie wpłacam. Wybieram w zasadzie tylko takie parametry, w jakiej walucie oszczędzam i na jaką sztabkę sobie odkładam. Mam do tego umowę, która obowiązuje mnie i sprzedawcę będącego oficjalnym partnerem mennicy pamp i za każdym razem, kiedy uzbieram taką pełną sztabkę, dostaję ją do siebie, do domu i jestem już w posiadaniu tego złota. To jest tak zwane kupowanie stopniowe. I oczywiście jest sytuacja taka, że mając pieniądze od ręki, kupując złoto od ręki, kupisz go taniej. Poprzez taki zakup stopniowy w ramach inteligentnego planu inwestycyjnego, to złoto kosztuje troszeczkę więcej. Kosztuje troszeczkę więcej, ale to jest jakieś 3 do 5% więcej w dniu, kiedy porównujesz zakup tego złota. Natomiast jest jedna bardzo istotna sprawa, która wpływa, jak dla mnie, rewelacyjnie na możliwość oszczędzania dowolnych małych kwot, czyli na przykład 100, 200, 300, 500 zł w skali miesiąca wymieniania na złoto, która powoduje, że ja kupując sobie na przykład taką sztabkę 20-gramową czy uncyjną, uśredniam cenę zakupu tego złota. Bo jak sam bardzo dobrze wiesz, złoto podlega wahaniom. Zgodnie z tym, co się dzieje na giełdach towarowych, fizyczne złoto podlega wahaniom. Raz idzie do góry, raz idzie w dół. I dzięki temu, że ja decyduję, kiedy kupuję to złoto, tak samo mam wpływ na to, czy mogę go kupić więcej, czy mniej. I w sytuacjach, kiedy złoto spada, wiadomo, kupię więcej, kiedy jest droższe, kupię może mniej, ale w ostatecznym rozrachunku uśredniam cenę zakupu. I najważniejszą rzeczą dla mnie jest to, że przynajmniej raz na jakiś czas, raz na jakiś okres, niech to będzie kilka, kilkanaście miesięcy, takie złoto trafi do Ciebie. I to jest rozwiązanie dla większości ludzi, którzy myślą o tym, żeby na przykład oszczędzać na emeryturę, czy oszczędzać dla swoich dzieci, czy mają jakiś plan, który chcą zrealizować za kilka, kilkanaście lat, ale nie wiedzą, co zrobić z tymi pieniędzmi, które trzymają na koncie, bądź chcą odkładać na koncie, gdzie zżera je inflacja, gdzie po prostu co chwilę słyszymy o nowych pomysłach rządów i tym podobnych sytuacjach. Także takie dwa proste sposoby. Albo masz pieniądze i idziesz, od razu kupujesz Może nie w dowolnym miejscu, ale u sprawdzonego sprzedawcy, albo kupujesz ten drugi sposób, kupujesz stopniowo i przeznaczasz dowolne kwoty. Tym bardziej, jeśli zaczniesz je regularnie sobie odkładać, to zrobisz z tego tak zwany efekt kumulacji, który spowoduje, że z automatu w momencie, kiedy dostaniesz to, kiedy uzbierasz pełną sztabkę, masz gwarantowane, że dostajesz tą sztabę do domu i jest ona Twoją własnością. I na koniec, jak zawsze, podsumowywując to wszystko, co wcześniej powiedziałem, bo tych informacji jest mnóstwo, ale decydując się na zakup złota, jeśli masz pieniądze, od razu kup konkretną sztabkę, schowaj ją, przetrzymaj i zobaczysz, że ona w perspektywie czasu tak czy siak to złoto fizyczne dla Ciebie zarobi, zaoszczędzi Twoje zarobione pieniądze. Natomiast jeśli chcesz kupować stopniowo, to przede wszystkim sprawdzaj, z kim współpracujesz, czytaj umowy, dowiaduj się, ile będziesz czekał na daną gramaturę złota, jakie właśnie to złoto jest, bo to jest bardzo istotne. Spotykam się z różnymi firmami, które mówią, tak, my mamy takie złoto, tańsze, coś tam, ale potem przy wszystkim się okazuje nagle, że to złoto nie jest na przykład ze Szwajcarii, tylko pochodzi gdzieś tam z Turcji bądź z całkiem innego jeszcze kraju i znając życie, przy kupnie jest wszystko ładnie, pięknie, ale przy odsprzedaży mogą dziać już się różne bardzo niepokojące sytuacje. Dlatego zwracaj uwagę na to, z kim współpracujesz, co i skąd to złoto pochodzi. To jest bardzo istotna informacja. Także dziękuję Ci za ten dzisiejszy czas. Miało być treściwie, myślę, że było. Zostaw komentarz, zostaw łapkę, napisz, co Ty o tym sądzisz, co jest dla Ciebie bliższe, czy kupowanie za konkretną kwotę w danym momencie, jak masz już zebrane pieniądze, czy może regularne oszczędzanie i wymienianie tych pieniędzy na bieżąco na złoto i odbieranie tego złota co jakiś czas. Jestem ciekaw Twojej opinii. Dziękuję Ci za dzisiejszy czas. Ja sobie dziękuję za to nagranie. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!